Patrząc na przebieg tego spotkania i to, jak, jak ten mecz się zakończył, to, to trzeba powiedzieć, że, że bardzo duża dramaturgia tego meczu. No, robiliśmy co mogliśmy, żeby, żeby jakoś grać w piłkę, ale, ale niestety ta murawa nie pomagała nam. Dużo walki, dużo, dużo chaosu, ale, ale też dużo bramek i myślę, że, myślę, że kibice po to przyszli, żeby, żeby to właśnie zobaczyć.
Dla nas najważniejsza jest, jest drużyna i, i to pokazujemy, że potrafimy walczyć jeden za drugiego i do samego końca i potrafimy mentalnie wytrzymać całe dziewięćdziesiąt minut, a nawet i więcej. Obie drużyny, i my, i Ł K S, mieliśmy sporo sytuacji, mecz był dosyć otwarty, mogło się skończyć wyżej, mógł wygrać Ł K S, mogliśmy, mogliśmy my wygrać. Skończyło się remisem, myślę, że, że mimo wszystko sprawiedliwie.
Fajnie, że się udało, że znowu e, udało się tego karnego strzelić i, i tą sytuację udźwignąłem, bo wiadomo, że e, ten punkt jest dla nas bardzo ważny, mimo tego, że przed meczem zakładaliśmy sobie, że zagramy o trzy, bo to jest oczywiste i, i liczyliśmy bardzo na te trzy punkty, ale no wiadomo, przebieg meczu był taki, a nie inny, że, że to my musieliśmy w końcówce odrabiać i, i super, że nam się to udało, bo naprawdę szliśmy już później, nie kalkulowaliśmy i, i fajnie, że nam to oddało.
Patrząc na przebieg spotkania, myślę, że myślę i tą końcówkę, to myślę, że, yy, że podział punktów tutaj w tym meczu był, był w miarę, yy, w miarę sprawiedliwy, więc yy, do, dopisujemy jeden punkt i, i patrzymy dalej.
To jest niesamowite, naprawdę przez cały mecz czuliśmy tak ten doping i, i znowu w końcówce ten hymn, znowu ten doping na maksa, gdzie nie, nie uznano nam gola i cały czas nas nieśli do przodu. No niesamowite, jestem przekonany, że gdyby nie ten doping, to, to na pewno tego gola by nie było.
Atmosfera, która, która tutaj panuje, kibice, którzy, którzy nas wspierają i, i, i tworzą tą otoczkę tego meczu, to, to czapki z głów, bo, bo grać przy takiej publiczności to naprawdę y, ogromny, ogromny, ogromny zaszczyt i, i, i szacunek dla nich.